Postaw naukę i edukację na pierwszym miejscu. Powiem to jeszcze raz. Postaw naukę i edukację na pierwszym miejscu, a wygrasz. sześć i pół procent czasu to jest tyle, ile spędzamy, przeznaczamy na naukę z całego naszego życia. Jedni prowadzą się lepiej, drudzy gorzej. Czasem te czynniki, jak się prowadzimy, nie mają znaczenia, bo uwarunkowania biologiczne i genetyczne decydują o tym, czy żyjemy krócej, czy dłużej. Panie mają większe szczęście, żyją statystycznie dłużej, mężczyźni trochę mniej. Więc warto zastanowić się, ile z nas, jak tutaj siedzimy, bo również to nas dotyczy, jak i naszych dzieci, ile czasu chcemy im, żeby oni poświęcili na tą edukację i naukę, a edukacja i nauka jest dzisiaj przez całe życie. To, co uczymy się, dezaktualizuje się w zasadzie bardzo, bardzo szybko. Więc dzisiaj, czy ktoś ukończył taką szkołę, ja już pójdę dalej, szkoła podstawowa, średnia, ale takie, taki kierunek studiów ma to oczywiście znaczenie, ale jeżeli on usiadł na laurach, dana osoba, i się nie rozwija, to znaczy, że on się cofa. I ta edukacja jest przez całe życie, nigdy nie była tak istotna i ważna jak dzisiaj. Przepis na życie. Nauka, życie prywatne, aktywność fizyczna. Jeżeli mamy tylko naukę, zaczynając od edukacji i po, potem mamy tylko naukę jako to słowo, powiedzmy, klucz, ale nie mamy życia prywatnego, nie dbamy o aktywność fizyczną, to jest tak, jakbyśmy zaniedbywali siebie, to znaczy próbowali jechać samochodem, do które, który nie jest elektryczny, który jest paliwożerny, ale nie tankujemy tego paliwa, nie dbamy o przeglądy, nie jeździmy na te przeglądy, tak? Daleko nie zajedziemy. I to jest ten, ta, ta, ten przepis takie na, na tą długowieczność pracy mózgu. Czyli mamy dwie półkule, każdy z nas ma dwie półkule mózgowe. I teraz to, że na przykład część z nas zatraciła zdolności pisania, bo pisze takiego normalnego pisania, bo pisze na, na klawiaturze, to jest gigantyczny błąd. Używajcie Państwo i namawiajcie do używania po prostu długopisów, ołówków, żeby pisać ręcznie. Dlaczego? Ponieważ rozwijamy dwie półkule, a zubożacie sami siebie, zubożacie procesy myślenia, myślenia, generalnie twórczego myślenia, czyli lewa półkula mózgu, jeżeli nie piszemy. Dzieci uczymy od szkoły podstawowej malowania rysunku, prawda? Bardzo ładnie, często kaligrafii, często jest taki przedmiot jeszcze i nie tylko w Chinach.
A potem one marzą jak kura pazurem w wieku dwudziestu paru lat. Dlaczego? Bo cały czas pisze znakomicie, ale na klawiaturze. Nie rozwija swojej drugiej półkuli, a paradoksalnie rysowanie i pisanie odpowiada za dwie półkule mózgu. Tak? Czyli za, zarówno za emocje i twórczość potrzebną do końca życia, jak i za racjonalne myślenie. A obydwu potrzebujemy w całym procesie swojego życia. To, co, o, o czym mówiłem. Ta dopamina, którą e, uwalniamy, poprawia motywację, koncentrację i naukę. I teraz te procesy, między innymi aktywności zawodowej, mają spowodować nam to, żeby pobudzić to, czego prawie nie używamy. Mózgu dziewięćdziesiąt osiem procent z nas, ja również, nie używa i nigdy nie użyje. Po prostu. Używamy niecałe dwa procent mózgu, tak, zdolności. Może kiedyś przeskoczymy tą barierę, póki co tak daleko nie jesteśmy, więc to mówię o tych bardziej ambitnych. Ci, co pracują mniej, to te wskaźniki są inne, być może jeden procent. Możemy powiedzieć, że to jest dzisiaj trochę archaiczne, wyższe, policealne, zasadnicze, zawodowe. Ja ubolewam, że nie ma w Polsce zawodówek takich jak były, które uczyły zawodu. Dzisiaj naprawdę nie potrzebujemy każdego magistra, potrzebuje, potrzebowalibyśmy dobrej zawodówki i ludzi, którzy mogą wejść na rynek pracy. Taka jest prawda. I tak jak uczyliśmy się, było takie powiedzenie, ja je przynajmniej pamiętam, ucz się, ucz, bo będziesz kopał rowy, tak? No dzisiaj kopią rowy i zarabiają po pięćdziesiąt tysięcy złotych. Oczywiście koparką, prawda, a nie łopatą. Taka jest prawda. Fach się liczy i to jest te przesłanie, z którym też idę do Państwa kolejne, drugie. Naucz się umiejętności i kompetencji. Naucz się umiejętności i kompetencji. Dzisiaj duża część osób, która kończy szkołę podstawową, średnie, idzie na studia, kończy te studia. Kim będziesz? No ja będę doradzał. Co ty będziesz doradzał, jak ty sam nic nie umiesz? Ale ja będę doradzał. Ja kończę studia. No znaczy, że jeszcze nic nie umiesz, ale chcesz doradzać. Tak, najlepiej do wielkiej czwórki bym się zapisał, będę doradzał. Tak, będę doradcą. Najpierw naucz się kompetencji, a wtedy będziesz mógł doradzać. A do kompetencji potrzeba, jak do wszystkiego, czasu dojścia. Jednemu zajmuje drudzy, krócej, dłużej, ale do tego potrzeba trochę czasu. I to doświadczenie życiowe ma znaczenie. To nie jest tak, że nie ma. Ma znaczenie. To chcę Państwu pokazać jako to, z czym się całkowicie rozmijamy. Najpopularniejsze wybory inwestorów, zwróćcie uwagę, zawody przyszłości. Ma się to trochę nijak do tego, do oczekiwań gospodarki. Jeżeli popatrzymy na, że pięćdziesiąt procent tych oczekiwań było za ubiegły rok inwestowanie w dywidendy, no to to jest pytanie, kto może być inwestorem, kto będzie inwestował w dywidendy, tak? A często, to jest też przykład ten do tego młodszego pokolenia, ja będę rentierem. No tak, ale z czego będziesz rentierem, jeżeli kończysz studia? No będę rentierem, tak? Ale co? Zabierzesz od rodziców majątek i będziesz rentierem, tak? Nie ma tej świadomości, że to trzeba zarobić i poszukiwanie wartości. Druga rzecz, poszukuj wartości i buduj wartość w sobie jako marki własnej. Poszukuj wartości i buduj wartość w sobie jako marki własnej. Żeby to zbudować, potrzebne są te elementy, czyli te kompetencje, umiejętności. Jeżeli dzisiaj ktoś kończy studia, nieważne jakie, kończy szkołę średnią, podstawową yy, i nie ma tych umiejętności, nie ma tych kompetencji, to znaczy, że on nic nie umie. On nie jest potrzebny. I to powiedzmy sobie wprost. Nie jest taka osoba potrzebna w społeczeństwie. No bo co ma wykonać? Dzisiaj w społeczeństwie potrzebujemy, żeby ktoś przyszedł, posprzątał dom. Jak mamy ciężko chorą osobę, ona nie może posprzątać. Ogrodnik, no niby mamy maszyny, może tam robot przejechać, skosić nam tą trawę, ale jednak i tak potrzebujemy ogrodnika, czyli potrzebujemy człowieka, tak? Do wykonania prostych czynności, za których płacimy coraz więcej. I te usługi, jak chodzi w tym koszyku dóbr i usług, tym nominalnym agregacie P K B, który tak naprawdę nam zuboża ten portfel gospodarstw domowych, wydajemy coraz więcej i będziemy wydawać coraz więcej. Więc podstawowe kompetencje, umiejętności. Program pięćset plus. Przyrost naturalny minus trzy przecinek osiem dziesiątych procent. Pieniądze nie podnoszą samej dzietności, ale ta pewność, którą musimy zapełni, zapewnić, żeby te rodziny, które zdecydują się na posiadanie w ogóle dzieci albo większej liczby dzieci, będą miały zapewniony dostęp do, do żłobka, przedszkola, kobiety, powrót na rynek pracy, e, opieka nad dziećmi. No kto się zajmie tą opieką? No prawda jest taka, szanowni państwo, może to zabrzmi burżuazyjnie, ale taka jest prawda. Mam nadzieję, kobiety mnie poprą, ale kiedyś, e, ja nie mówię o, e, o chłopie w prześmiewcie prze, przedstawianym w jednej e, z e, sitcomów, który leci, prawda, bardzo dobrze, e, z aktor Topa gra tą rolę, prawda? E, ja nie mówię o tych chłopach, co, co musieli tą dziesięcinę panu płacić, ale mówię o, o klasie średniej, nazwijmy to tak średniej umownie, to jednak no, no było trzeba mieć kogoś do pomocy przy tym domu, kobiety musiały mieć, no bo najzwyczajniej to była potrzeba, no to jest jednak swojego rodzaju praca. Dzisiaj mamy ten model, ja jestem za tym, bardziej powiedziałbym nie traktujący w modelu średniowiecznym kobiety i bardzo dobrze, więc naturalnie panie chciałyby wracać do pracy, chciałyby jednocześnie utrzymywać relacje z rodziną i to jest bardzo dobre. No ale do tego potrzeba bardzo często, zwłaszcza przy rodzinach wielodzietnych, po prostu kogoś do pomocy, kto pomoże. Z dziećmi, z reguły z dziećmi, tak? Większy dom to przy, przy domu. I to są takie fundamentalne rzeczy. A dzisiaj spróbujcie Państwo znaleźć kogoś, na przykład do opieki nad dziećmi z dnia na dzień. Jest to niemożliwe. Albo będą pieniądze. Ostatnio, e, ostatnio jedna ze znajomych powiedziała tak, z dnia na dzień pięćset, pięćset złotych dniówki, ale za dwa tygodnie pani może przyjść na jeden dzień, tak? E, Mamy, sytuacja się zmieniła, tak? Mamy dzisiaj, czyli jeszcze raz chcę podkreślić, podstawowe kompetencje, umiejętności, które zapewnią nam funkcjonowanie w społeczeństwie, a nie wiedza ogólna, że wiem wszystko i nic i nic nie umiem wykonać. Ja Państwa zachęcam do tego, żeby sięgać do edukacji nauki, bo ona jest przez całe życie, nie tylko tak hasłowo long life learning, tylko, tylko żeby stawiać na te kompetencje, które pomogą i Wam a do późnej starości albo do lat, do lat sędziwych funkcjonować w tym, w tym społeczeństwie, a patrząc na to, że jednak będzie nas ubywać, że tych rąk do pracy ubędzie w Polsce, sytuacja zmieni się diametralnie, również będzie to dotyczyło mojego pokolenia, to zachęcam do wpływu, jeżeli macie na, na dzieci takiego, żeby one jednak zahaczyły się o te dwie cechy umiejętności, o których mówiły, mówiłem, ale żeby i Państwo się też zahaczyli o te dwie cechy umiejętności, bo one paradoksalnie będą Wam potrzebne. I to trzeba już podjąć dziś, bo potem będzie na to za późno. Bardzo Państwu dziękuję.